Trwa Wielkanoc, co oczywiście nie muszę nikomu przypominać, ponieważ większość z was teraz świętuje te dni. Przypominam, że jest to najważniejsze w roku święto chrześcijańskie. I w zasadzie z tej okazji przyniosłem do radia komiks o tematyce religijnej. Nie wiem, czy to dobrze określiłem. W zasadzie Święta Teresa z Avila jest to opowieść, która przypomina historię tytułowej świętej. Aczkolwiek to nie jest lektura, którą tylko i wyłącznie poleca się ludziom wierzącym. Ostatnimi czasy na rynku polskim wydaje się powolutku, pomalutku kolejne historie przybliżające życie świętych. Są to historie inspirujące, oparte na faktach. I naprawdę nie trzeba być danej religii, danego wyznania, żeby zrozumieć i żeby móc inspirować się historią właśnie tych ludzi, którzy poświęcili się pewnej sprawie. Bardzo inspirujący był komiks o świętym Loyoli, także tym samym on otworzył mi w szczególności oczy i mam nadzieję, że tym samym również zachęcę was do tego, żeby sięgać właśnie po tego typu historie, bo one są po prostu fajne i inspirujące. To jest bardzo ważne słowo. One są inspirujące. Myślę, że wielu z was często posiłkuje się w pracy albo w czasie wolnym pewnymi książkami, e-bookami, filmami takimi motywującymi, żeby znaleźć ten sens w swoim życiu, żeby móc spożytkować czas na rzeczy potrzebne, na rzeczy wartościowe. Między innymi droga ku takiej motywacji jest poprzez oglądanie filmów albo czytanie książek, tudzież komiksów o właśnie takiej tematyce. I tak jak wspomniałem, Ignacy Loyola jest świetnym komiksem, który przypomina o tym, że należy oddać się swojej pasji, znaleźć sens w swoim życiu i między innymi o tym jest historia świętej Teresy z Avila. Jest to pierwszy komiks, pierwsza publikacja wydawnictwa, które zwie się, już tutaj szukam, Paulistki, wydawnictwo Księgarnia. I Zakon Paulistek wprowadziło na rynku polskim właśnie ten komiks koreański. Za tekst i ilustracje odpowiedzialni są Yoon Song-I oraz Lee Sun Kyu. Także tutaj może być pewna egzotyka, ponieważ historię tej hiszpańskiej świętej opowiada dwójka koreańskich twórców, dlatego też mamy szatę graficzną utrzymaną w takim mainstreamie azjatyckim, czyli charakterystyczne, te wiecie, duże oczy, bardzo duży detal, jeśli chodzi o rysowanie włosów. No myślę, że jeśli w ogóle powiem mainstream azjatycki, zwłaszcza mainstream japoński, mainstream koreański, to wielu, wielu z was już będzie wiedzieć, czym to się charakteryzuje. I to was albo przyciągnie, albo odepchnie, no bo nie ukrywajmy, są różne gusta i guściki. Parę słów informacji na temat świętej Teresy z Avila. W zasadzie ona miała na imię Teresa Sanchez de Cepeda y Ahumada. Mam nadzieję, że dobrze, poprawnie przetłumaczyłem. Jest to hiszpańska dziewczyna, kobieta, która urodziła się 28 marca w 1515 roku, a zmarła 15 października w 1582 roku. Znana jest z tego, że była reformatorką zakonu karmelitów wraz ze świętym Janem od Krzyża, założycielka karmelitów bosych. Mistyczka. Dowiadujemy się również z komiksu, że niezwykle urodziwa dziewczyna. Nawiasem mówiąc, powstał w 2007 jeszcze film o tej świętej, ale wróćmy teraz do komiksu. No. Komiks podzielony jest na rozdziały. Poznajemy jej wczesne życie, gdzie w trakcie, znaczy młodość, dzieciństwo w wieku 14 lat ona miała tego pecha, że zmarła jej matka, ponieważ chorowała, nikt jej nie potrafił pomóc. Teresa była urodziwą dziewczyną i cieszyła się wielkim powodzeniem. Miała naprawdę mnóstwo przyjaciół. Cieszyła się tym powodzeniem, starała się być często w centrum zainteresowań i to spowodowało, że jej ojciec pomyślał, że ona staje się coraz bardziej próżna. Oczywiście wielu z was teraz tak sobie pomyśli, kurczę, przecież każdy ma taką potrzebę, żeby być akceptowalnym, być w tym kręgu zainteresowań, być w centrum uwagi. Owszem, tego oczekuje, tego wymaga od nas nasze człowieczeństwo, nasza młodość. Aczkolwiek, no jak mi się wydaje, wielu z was też jest świadoma tego, że niektórzy już faktycznie mają taką chorobliwą tendencję do zwracania na siebie uwagi. Zwłaszcza jeśli ma takie dosyć skrajne zdjęcia wrzucane na swoim profilu na różnych portalach społecznościowych. Ale wróćmy do naszej młodej Tereski i ona zostaje właśnie wcielona do klasztoru, żeby nauczyła się trochę pokory i skromności. I w tym klasztorze uspokaja się i postanawia, że jednak ona ofiaruje swoje życie Bogu i zostanie siostrą zakonną. Tutaj nawiasem mówiąc, bo to też warto zaznaczyć, że jej alternatywą było małżeństwo z brzydkim synem kupca. I ta wizja małej Teresce jak najbardziej nie przypadała do gustu.
Wcześniej powoływałem się na komiks świętego Loyoli i między innymi dlatego, ponieważ tutaj jest taka trudna decyzja, żeby zostać siostrą zakonną. I dlatego myślę, że wielu z was w trakcie lektury będzie samemu zastanawiać się, czy ja, czytelnik, ja, odbiorca, każdy z was oddałby swoje życie, żeby faktycznie z taką pewnością siebie stwierdzić, tak, ja chcę być bratem, siostrą zakonną, pójść w pewnym kierunku. I o tym samym był między innymi komiks Historia świętego Loyoli i te historie nie mają nas motywować do tego, żeby oddać się konkretnie swoje życie w ręce Boga, ale żeby mieć pewność do tego, żeby nasze życie oddać w jakimś konkretnym kierunku. Dla niektórych to może być na przykład tworzenie komiksu. Dla niektórych to może być bycie najlepszym lekarzem i ratowaniem życia. Dla innych to będzie bycie wspaniałym ojcem. Taka rola. Inni oddadzą się, inni wybiorą kierunek, żeby grać na gitarze i założyć kapelę. Także te historie należy interpretować, żeby nie konkretnie swoje życie kierunkować w tym kierunku, obrać taką drogę jak ten święty, tylko inspirując się drogą, kierunkiem życia tych poszczególnych postaci historycznych, móc odnaleźć swoje życie na tym świecie. I mniej więcej taką puentę można wyciągnąć z komiksu Teresa, Święta Teresa z Avila. Dalej mamy historię jej doznań, jej wizji mistycznych. I tutaj problemy również z akceptacją w zakonie, żeby nie było, że tak wszyscy siebie nawzajem lubią i tak dalej. Owszem, miłują, aczkolwiek tutaj święta Teresa w tym zakonie, no nie ukrywajmy, ma problemy z akceptacją przez swoje koleżanki, tudzież przez przełożone, no bo po prostu, no tak jak wspomniałem, nigdy nie jest tak super różowo. Dalej mamy właśnie ten wątek, kiedy zakiełkowała się wizja w głowie świętej Teresy, żeby rozpocząć, żeby założyć, żeby zreformować po prostu zakon karmelitów. Jakie były później następstwa tych decyzji, na jakie napotkała trudności, to już was odsyłam ze spokojem do komiksu, żeby poznać jej właśnie życie. Tutaj warto zaznaczyć, że jakby ten temat wizji świętej Teresy został tutaj w dosyć ciekawy sposób poruszony, ponieważ jak zaczniecie czytać, szperać w internecie na przykład na temat właśnie tej wizji, to tam znajdziecie mnóstwo informacji, jakie te wizje były, w jakiej kolejności one wpływały na jej życie. Tutaj tego nie ma, tu jest jakby inna strona medalu pokazana, że owszem, ona tę wizję miała, nie ma tutaj za bardzo szczegółowych tych wizji, nie ma tej przestrzeni, żeby je tak super rewelacyjnie w detalu przybliżyć, ale mamy za to bardzo interesujące rozmowy, że tak naprawdę co z tego, że ona ma wizję, ponieważ nie do końca wiadomo, czy te wizje, co one znaczą, że nie zawsze należy do nich się przyznawać, ponieważ no, różnie ludzie patrzą na osoby, które przyznają się do tego, że doznały jakiejś wizji duchowej. Także tutaj też pewien problem. Teraz przez pryzmat czasu inaczej na to patrzymy, inaczej na to patrzą teolodzy, historycy, ale wtedy, w tamtych czasach młoda Teresa no, miała pewien problem, przed którym musiała stanąć. O tym między innymi jest owy komiks.